Chimera Show. Teraz po przerwie widzimy nowych gości. Panią
Brawo, Jagoda.
Jurek.
Miriam.
Jagoda, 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 Jagoda.
Kieci, Kieci.
Moje imię brzmi...
Waneczka, tato!
Promyczek.
Pamela. Moje imię brzmi...
Waneczka, mówię przecież!
Lola.
Panek.
Brawo. To jest pani, która ma 28 lat oraz dla starszego pana jej małżonka.
Ale pan się, przepraszam bardzo, że ja tutaj się za kulis, ale pan się pomylił. Ta pani ma 20 lat.
Aha, no 20-letnia Vanessa oraz jej mąż
Mały
120-letni
Mały!
Nie nagrania się stąd.
Maurycy, 120-letni Maurycy. Dobrze, na początek zapytamy się może od ilu chociaż miesięcy pan ty już nie możesz być.
Lat, no, jeszcze.
Ej, przydałoby się światło.
Od 100 lat.
My jesteśmy ze sobą od 5 lat.
A jak się poznaliście?
O!
Jezu, ona miała O Jezu!
To nie.
A jak się poznaliście?
Byliśmy w Ciechocinku.
Nie wiem, karmiłeś gąski w parku, ona tam biegała nago.
Spacerowałem sobie potężnie, oddychając powietrzem. Aż
Pożarki.
Dżiny!
nagle podchodzi do mnie piękna dziewczyna i taka piękna. No i powiem dalej, jak to było. No. Bo tak. Przyszedłam sobie, patrzę, piękny, przystojny,
Stary! <laughs>
Młody.
Jak wolno
Dojrzałem.
dojrzały, prawdziwy 115-letni mężczyzna.
Czyli urzekło panią to, że jest taki w podeszłym wieku. Ja rozumiem, uwierzyła pani w istnienie dinozaurów. Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobrze, następne pytanie. Praktycznie, zaraz.
No to nie musisz mi odpowiadać.
To jest pytanie praktycznie zasadnicze. Czy pan jeszcze może?
No, właśnie, tak mówię teraz.
No, zależy. Mogę, mogę! Zaraz go chcieć!
Jak ostatni.